Dzień dobry, witamy w dzisiejszym vlogu. Przy okazji e, życzę smacznego Magdzie z kanału Zmianoholiczka.
Witamy po... Ile przerwy, ile przerwy?
Ja nawet nie wiem.
Miesiąc? Ponad miesiąc.
Chcemy tylko powiedzieć, że ta przerwa kompletnie nie była planowana. My w ogóle, um, wiecie, mieliśmy jakiś taki cięższy tydzień, kiedy nie mogliśmy za bardzo nagrywać, a potem już poszło dosłownie z górki. Mieliśmy chęć nawet nagrywać, wyciągaliśmy aparat i kończyło się tak, że tego nie robiliśmy.
Tak, nawet mieliśmy wszystko rano przygotowane i tak uznawaliśmy.
Mm, nie.
Hmm.
<laughs>
I niestety, tak, wiecie, czas szybko mija przy dobrej zabawie i minęło nam bardzo szybko to, że nie nagrywaliśmy.
Ale chcemy Wam bardzo podziękować, bo wysyłaliście do nas wiadomości na Instagramie, na YouTubie, gdzie my jesteśmy, że tęsknicie. Bardzo było nam miło. Chcieliśmy wrócić jeszcze szybciej, no ale tak jak mówimy, jakoś tak no nie bardzo nam to szło.
Byliśmy przygotowani, żeby nagrać, ale tego nie robiliśmy.
Tak. Także dziękujemy Wam. Bardzo ciepło na sercu nam się robiło, naprawdę.
Tak, i mamy nadzieję, że ten vlog w ogóle dojdzie do skutku, bo to, że zaczęliśmy nagrywać pierwszego, to znaczy dla was już oczywiście i ten vlog jest, ale my nagrywamy pierwszego klipa i nigdy nie wiadomo, jak, czy to nie będzie ostatni.
Dzisiejszy dzień stoi pod znakiem Niuniusia. W ogóle też dawno go nie widzieliście. On urósł. <laughs>
Jest już bydle, ważyliśmy go jakiś czas temu, waży trochę ponad trzy kilo, niewiele, ale ponad.
E, tak. I nie wiadomo skąd ma pełno energii, bo dzisiaj nic nie jadł, ponieważ idziemy go wykastrować. Także jesteśmy z nim solidarni i też nie jedliśmy jeszcze śniadanka. Ale my nie mamy tyle energii, co on. Znaczy już się skończyła, bo właśnie jak chciałam go nagrać jak biega, tam są w ogóle dowody, papier toaletowy. Mm, najlepsza zabawka.
I hops! Witamy.
Jak przedstawialiśmy Wam na początku Niuniusia, to część z Was była zdziwiona, że on jest z hodowli, a nie jest wykastrowany, bo my też zresztą myśleliśmy tak, tak jak większość ludzi, że koty w hodowli od razu są kastrowane i tak, i po prostu jej się takie wydaje, a nie zawsze tak jest.
Sterylizowany.
Nam właśnie uświadomiła to pani z hodowli, że um, no wiadomo, każdy ma swoją szkołę i, i swoje praktyki, ale według, według niej ona praktykuje taką, że najlepiej kotka kastrować około szósty, siódmy miesiąc.
Tak, i właśnie jak też rejestrowaliśmy się do weterynarza, no to weterynarz zapytał, ile kot już ma. Ja powiedziałem, że no trochę ponad sześć miesięcy, a on na to zareagował, a, to już można.
Mhm.
To znaczy, no co prawda nie powiedział od którego miesiąca, ale powiedział właśnie, że później.
Że to jest taki do, dobry wiek, tak. Ale ja nawet widziałam ostatnio jakieś ogłoszenia ze schroniska z kotkami i one miały trzy cztery miesiące i było zaznaczone, że nie są jeszcze kastrowane, bo są za młode.
No już. Mhm.
Więc no
Najwidoczniej wczesna kastracja na coś wpływa i no nie jest ona tak dobrze widziana.
tak. No my się nie znamy, więc nie będziemy Wam mówić, ale właśnie my w umowie po prostu mamy, że do roku musimy go wykastrować, a jeżeli nie, to zapłacimy karę i teraz jest najlepszy moment na to, żeby to zrobić, więc to robimy.
Widać, ma energię i Okcia cały czas zarzuca mi, że ja mu coś dałem.
No bo skąd on ma energię?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, z tego tłuszczego, bo on zawsze, on ma taki bebech, a już uciekł, ale on jest taki tłuściutki, o, nadal tutaj.
Wow. <laughs> Tak się bawimy, nie? Skaczemy na siebie?
Mm. No i ja mu nie dałem i teraz jesteście mi świadkiem, że ja mówię, że mu nie dałem i koniec. O, jajka tu było widać. <laughs>
Soon to be gone.
Cóż, chyba jesteśmy gotowi, żeby pójść z nim do weta.
Ja nie jestem gotowa.
Ja też nie jestem gotowy. Ja kompletnie nie jestem gotowy i nie wiem, czy to jest właśnie takie jakieś takie dziwne uczucie, że on idzie i traci coś, co wiązało go ze mną. <laughs>
Poniekąd.
Poniekąd, no nie wiem, no jest tak, no dziwnie, ale wiemy yy, i też zdaję sobie sprawę z tego, że to jest dla jego dobra, w stu procentach dla jego dobra, trochę dla naszego też, ale ogólnie to się wszystko, to się wszystko do siebie dodaje, no i no niestety musimy to, to zrobić.
Dla naszych nosów.
Niestety. Ale czuję tremę, jakbym, nie wiem, ja szedł to robić, nie? <laughs> Jesteś gotowy, ziomo?
On tak grzecznie wchodzi sam do tego transportera, bo jeszcze nie kojarzy tego z czymś złym.
No. No, mam nadzieję, że nie będzie kojarzył tego z czymś złym i mam nadzieję, że jego charakter w ogóle się nie zmieni.
No. Ojej, no już idziemy.
I jesteśmy, co? Boisz się? Ja też się trochę boję.
Nie. Ja też.
No, no ale niestety jak mus to mus, niuniu. Nic ci nie będzie na pewno.
Ale tyle jedzonka dostaniesz po wszystkim.
No, chyba całą puchę dzisiaj zeżresz. Jest dziwnie wejść tutaj na chatę. Coś kliknąłem i mam jakąś siatkę.
No trudno.
Widzisz to? Dziwnie jest tak wejść na chatę i nie być od razu przywitanym przez naszego śmierdziela, który zawsze właśnie i wybiega, i miauczy, i ściąga mi buty.
No. Dosłownie.
Dziwne.
Kiedyś, kiedyś musimy spróbować to nagrać.
No, zostawiliśmy go tam, za czterdzieści minut mamy podejść, więc no... Jesteśmy, no... Ciężkie przeżycie, powiem wam, to jest ciężkie przeżycie, szczególnie jak jakiś zastrzyk wchodzi, to jest typowo normalne, ale to jest... To jest ciężkie do oglądania. Dobra, no, no. Parę momentów później, proszę bardzo, tak wygląda dzisiejszy pooperacyjny gość, potężne źrenice, ale, ale już się unosi powoli, czasem nawet łapką zamerda.
No, ojej.
O, o, o.
No ale nic z jedzonka.
No nic, chcieliśmy...
<laughs> Myśleliśmy, że może szybciej dostać, ale jednak nie.
No, chcieliśmy dzisiaj mu dać tyle żarcia, że aż by chodził cały czas na, najedzony, ale nie można mu dawać po tym. I teraz właśnie będziemy wysyłać e, informację do pani hodowlanej, e, że, no, że już jest po wszystkim, czyli wywiązaliśmy się z naszego obowiązku. Nie, gościu?
No.
Ojej, ojej. Bidulek malutki. Jakieś czterdzieści minut później wariacik wyszedł i tak troszkę lata po, na boki. Ojej.
Chyba siusiu idzie. Ojej.
No powolutku.
Tak, tak bardzo mu się chce.
No.
Ale czuć jakiś taki właśnie zapach czegoś.
No, czuć, nie? Takiego odkażacza jakby.
No, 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 właśnie jakichś leków.
Co? No idziesz, siusiu, czy gdzie? Bo męczysz się, maluszku.
I jak do apteki. Hmm.
No.
Niuniuk w nietypowej pozycji zasnął, taki bochenek. Okcia kontroluje, czy oddycha, czy ma w ogóle tam do, dostęp jakiegoś tlenu, ale podobno ma, bo coś tu się unosi. Unosi się?
Tak, unosi.
No. A my mamy wam do pokazania hola, którego zdążyliśmy zrobić przed odebraniem, ale już nie, znaczy zdążyliśmy zrobić zakupy przed odebraniem, ale nie zdążyliśmy nagrać hola. O!
A teraz musimy go pilnować, bo jak widać jest na łóżku, więc już zaczyna sobie chodzić i zwiedzać, także trzeba pilnować, żeby z niczego nie spadł, bo...
Tak. No, bo będą problemy natury emocjonalnej mogą być właśnie. Bo to jest taki cwaniak, który sobie właśnie zwiedza. Nie no, śmiesznie, śmiesznie śpi.
Hola, hola! Miałam zrobić hola jedzeniowego, ale w sumie jak zwykle mamy głównie te same rzeczy co zwykle, także pomyślałam, że po prostu e, przedstawię Wam nasz plan na najbliższe obiady. Um, może kogoś zainspiruje. Dzisiaj zjemy coś na pewno z miasta, bo mamy tylko resztkę zupy szczawiowej, którą jedliśmy wczoraj, a na pewno nie starczy nam też na dzisiaj, żeby się tak porządnie najeść.
Tak, a jeżeli byśmy ją zjedli, bo my już doskonale znamy siebie, zjedlibyśmy tą zupę udając, że mamy obiad, po czym o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt uznalibyśmy, że w sumie jakbyśmy zjedli teraz nuggetsy, to by było elegancko.
Tak. Dlatego dzisiaj na pewno zjemy coś z miasta. Na jutro mamy kurczaczka i na pojutrze to będzie taki podsmażony w kostce, w kostkę kurczak, e, przyprawiony z cebulką. Do tego mamy kalafiorka na jeden dzień i brokuła na drugi dzień. Co tu jeszcze mamy? Aha, mamy ryż do risotto i będzie to risotto z cukinii na następny dzień. Czy tam na jeszcze jakieś dni. I z obiadów to tyle, bo to nam powinno starczyć na jakieś cztery dni, więc na razie będzie ok. Co do deserów, Kapi wymarzył sobie kaszę mannę.
Ostatnio właśnie chodziła za mną kaszka taka, wiecie, dla dzieci głównie.
Mamy syrop z żurawiny, nie malinowy, no ale trudno, wykorzystamy to, co mamy, więc to by było na tyle.
Save the Turtles.
I jeszcze <laughs> jeden deser, e, mąka i oczywiście smak lata, wiosny, rabarbar.
Nigdy nie lubiłem rabarbaru. Ja pamiętam...
Ale ciasto z rabarbaru jest pyszne.
Będę chciał spróbować na surowo, bo pamiętam za gówniaka, może miałem z pięć lat czy coś. Właśnie byłem u prababci na wiosce i ona miała rabarbar i mi go przynieśli i masz, spróbuj! W cukrze taki zamoczyli, zapakowali mi go do japy.
No bo to na, na, no właśnie smak naszych rodziców też.
Ja... No chyba tak, ten smak.
W Lidlu był też tydzień azjatycki i mamy ocet ryżowy i sos teriyaki. Gościu.
Usłyszałem, jak nawet zastawiliśmy na niego pułapkę, żeby ruszył ją i żeby było głośno. No nie.
Ale miał podstawioną poduszkę, więc e, no. I tak naprawdę no, są jeszcze owocki i różne rzeczy i to by było na tyle. Bo ja wiem, że wy chcecie właśnie takie rzeczy, że chcecie e, jakieś inspiracje jedzeniowe i hole jedzeniowe, dlatego daję wam taki zarys.
Pogląd.
Tak. <laughs> Mam nadzieję, że ktoś się zainspirował e, i zjecie sobie coś z tego, co zaproponowaliśmy, czyli najprostszy obiad ever, kurczak z brokułem, kalafiorem i ziemniaczki młode do tego e, i risotto z cukinii. To jest coś ciekawszego. <laughs>
To jest dowód na to, że żyje, bo rusza brzuchem. Natomiast tutaj to jest spanie z otwartymi oczami. I gdyby tego nie było widać, to byśmy byli przerażeni na pewno.
No. Mam zero reakcji w ogóle.
No całkowicie.
<laughs> Ta minka.
No nie powiecie mi, że tak wygląda żywy kot, który śpi.
Wracamy następnego dnia. Po tym, jak wróciliśmy z Niniusiem z kastracji, no to właściwie spędziliśmy z nim cały dzień. Jak widać za mną suszy się kołdra, także miał mały wypadek, <laughs> ale to nic. Więc no mieliśmy troszeczkę przygód, nie chcieliśmy właściwie nic innego robić, tylko troszeczkę go pilnować. Także wracamy dzisiaj i ja zabieram się, jesteśmy w sypialni i zabieram się za zmianę rzeczy w szafie. Najwyższa pora, kurczę, już jest maj, a ja dopiero zmieniam szafę z zimowej na letnią. I mam tutaj worek, który, wow, <laughs> który zresztą jest rozwalony, ponieważ mały gość postanowił go rozgryźć. Także na zimowe ciuchy już się nie przyda. Jeden worek jest zajęty na jakąś dodatkową pościel. Zostały nam chyba jakieś małe. No ale z zimowymi ciuchami jest o, o tyle problem, że są po prostu większe i te kurtki, także będziemy musieli coś kupić. Więc nie wiem, co zrobię z zimowymi ciuchami aktualnie. Chyba wrzucę je do tego worka i poczekam, aż kupimy jakieś nowe. Ale tak, najwyższa pora wymienić. Najgorsze jest też to, że ostatnie dni były cudowne, a dzisiaj znowu jest zimno. Ja jestem ubrana w bluzę, mam leginsy i długie skiety, no po prostu nie widać tutaj lata. No ale cóż, może jak zmienię ciuchy, to przywołam wiosnę albo lato. <laughs> Szafa już ogarnięta. Czego się dowiedziałam, to to, że od dwóch sezonów praktycznie nie kupiłam sobie nic nowego na lato, jakieś pojedyncze rzeczy. I jestem załamana, bo nic mi się nie podoba w mojej szafie, a jednocześnie nie podoba mi się prawie nic w sklepach, więc e, mamy problem. <laughs> No ale trudno. E, nie, nie jest to teraz istotne. Teraz będę robić ciasto, tak jak mówiłam wcześniej, z rabarbarem. Już mam tutaj przygotowany rabarbar. E, mam nadzieję, że wyjdzie, bo już chodzi za mną od jakiegoś czasu, ale wiem, że Kapi nie przepada, zawsze kwęczy, jak wspominam o rabarbarze. Nie wiem dlaczego. Czy kiedyś zrobiłam i nie wyszło i mu nie smakowało, czy tak po prostu. Może po prostu. Ja w sumie też nie przepadam za jabłecznikiem, wolę inne ciasta z owocami, więc może po prostu kwestia gustu. Także zabieram się i mam nadzieję, że wyjdzie. To będzie ciasto z przepisu Kwestia smaku, ciasto z rabarbarem z kruszonką. Nie wiem, czy będzie dobre, mam nadzieję. Piękne ciacho gotowe, leci na godzinkę do piekarnika. W ogóle zostało mi strasznie dużo rabarbaru, ale to dobrze, bo mi smakuje, jest super kwaśny <laughs> i będę go sobie wcinać. Zobaczcie, jakie piękne ciasto wyszło i jest moim zdaniem pyszne. Zaraz jeszcze Kapi spróbuję.
Tak? To jest rabarbar, ja tak nie jestem największym fanem rabarbaru, bo to smakuje jak kwaśny seler naciowy.
No, ale dobre. Ale
<laughs> Okropieństwo ogólnie.
właśnie mówiłam wcześniej, że jestem ciekawa, dlaczego w sumie nie lubisz ciasta z rabarbarem. Ale potem sobie pomyślałam, że w sumie ja na przykład nie przepadam tak za jabłecznikiem i właśnie wolę na przykład ciasto z rabarbarem albo jakieś ze śliwkami czy coś.
Ja, ja nie przepadam ciasta z rabarbarem z racji takiej, że jest z rabarbarem. No to właściwie tylko tyle. Ale na przykład ciasto ze śliwkami, które byłoby wręcz identyczne, tylko zamiast rabarbaru byłyby śliwki, też niechętnie przyjmę.
To tylko taki jabłkowy jesteś?
No, taki jabłecznik chodzący jestem.
<laughs>
Ale cieplutkie jeszcze.
No.
Mm, ale pachnie. Szkoda, że z rabarbarem.
Jezu.
<laughs> Dobra, dobra, już, już.
No, próbuj, próbuj szybko.
Szybko, bo już ręka ci drętwieje. Mmm.
No na serio! Dobra? Mi smakuje.
Kruszonka tak twarda, że aż mi weszło w dziurę zębową.
No, właśnie miałam też mówić, czy macie jakiś fajny przepis na kruszonkę, bo ja jeszcze nigdy nie zrobiłam mojej wymarzonej kruszonki, a moja wymarzona kruszonka to taka kruszonka jak na kupnych ciastach. No nic nie przebije.
Taka krucha.
Taka krucha, ale jednocześnie miękka. Nic nie przebije kupnych kruszonek. No po prostu są najlepsze i...
Mm. Ale ciasto samo w sobie bardzo fajne, takie fajne, mięciutkie, takie fajne, dobre, jogurtowe jakby.
No, ciasto fajne. No. E, ta kruszonka jest zrobiona z cukru, masła i mąki. Jeżeli macie jakieś inne propozycje, to chętnie przyjmę, może innym razem wyjdzie fajniejsza. I to chyba na tyle w dzisiejszym vlogu. Tam w tle słychać Niuniusia, który się bawi swoją wędką. <laughs> Dziękujemy Wam za oglądanie.
Mam nadzieję, że się podobał ten vlog, który no był taki po przerwie, więc wiecie jak to jest. E, no i mam nadzieję, że przyjmiecie nas pozytywnie.
Zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w następnym vlogu. Bye!